Serwus, liebe Freunde, cześć przyjaciele piwni. Witam Was w kolejnym odcinku, oczywiście o piwach bawarskich. Jedziemy sobie do środkowej Frankonii. Taka kraina między górną a dolną Frankonią. Najważniejszym miastem też Stuttgart, chyba po Monachium najważniejsze miasto w całej Bawarii według mnie. Tam są największe targi piwne między innymi. I tam w tym regionie, tam jest 80 browarów. Jest taka miejscowość Nennslingen i tam jest browar też oczywiście rodzinny, jak to na moim kanale. <laughs> Głównie rodzinne browary, widzicie. 1645 powstał browar. Nazywa się Rycerz Święty Jerzy, czyli Ritter St.Georgen. Browar w rodzinie Glossner, już jest 230 lat. Zobaczcie, jak długo, to jest już dobre kilka pokoleń, jak nie kilkanaście. Warzą klasyczne piwa oczywiście. Jak zwykle, no, taki browar rzemieślniczy, można powiedzieć tradycyjny. Mają też tam kilka piw, powiedzmy takich troszkę innych niż klasyka, ale głównie się opierają na klasyce i też mają ciekawe takie odmiany, które znowu inne browary nie mają. Jak wiecie, każdy taki browar, no, ich jest dużo, żeby się czymś wyróżniał, no to zawsze jest jakiś taki malutki wyróżnik tego browaru. No tutaj też jest takie piwo, ciekawe dosyć. Browar wam w dwóch odcinkach przedstawię. Dzisiaj będą same dolniaki. Oni głównie dolniaki w sumie warzą, specjalizują się jakby, ich specjalizacją to są dolna fermentacja, mały baring, czyli Helles Pils. Oczywiście Keller, też Marzen, Boka mi się nie udało, chociaż nie mam boka jednego, to wam w następnym odcinku pokażę. Dzisiaj takie podstawowe ich piwa. Browar oczywiście warzy z Reinheitsgebot. Wszystkie piwa nie podają, z jakich mają plantacji chmiel, ale no, trzeba się domyśleć, że no, jedno z dwóch, Hallertauer czy Spalter. Wiadomo, to jest podstawa w ogóle no, całego browarnictwa bawarskiego. Te dwie plantacje. Inne też oczywiście wchodzą w rachubę, w sumie są cztery plantacje w całych Niemczech, no ale głównie to jest właśnie Hallertau i Spalt. Te dwie takie plantacje podstawowe. Słodownie też, sam Bawarii jest kilka słodowni, tu też browar nie podaje z jakiej słodowni. Nie chciało mi się drążyć, nie ma to takiego znaczenia. Wiadomo, że te browary mają wszystko zboża i słody no, z wokół komina. Oni się chwalą, że Znają osobiście wszystkich dostawców do browaru, więc to jest super sprawa, nie? Czy w Polsce ktoś zna, pokażcie mi taki przykład, chętnie bym to przytoczył, czy jakiś browar zna dostawcę swojego słodu, w sensie zboża. Nie tyle, no słodownie wiadomo, jest kilka, ale czy zna dostawcę zboża do tej słodowni i zarazem do swojego piwa, nie? No ciekawy jestem, może jest. Bardzo chętnie bym tutaj wam przytoczył takie coś. No to ja lubię polskie piwowarstwo w sensie ciekawostek, nie? Jako że no jestem w Polsce, więc ciekawi mnie trochę polskie piwowarstwo. Mam dużo z nim wspólnego i dużo tutaj działa na tym polu. No ale głównie moja miłość to jest, wiecie, piwa bawarskie i ogólnie niemieckie. Pierwsze piwo, jakie sobie zaczniemy, Helesik. Dzisiaj na fajny zespół gra, fajna dziewczyna. Ritterbier, czyli rycerskie piwo Helles, klasyczny, 11,9. Zasypu 4,9 alkoholu. Piwu nie znamy, zaraz zobaczymy. Sorry, że dzisiaj takie mam szklanki testowe, no ale jakoś tak mi się wzięły. Muszę kiedyś zrobić w tych kamionkach, kurde, odcinek. Mam tyle fajnych sztajnów takich, kurde. No, piana piękna. Wolno siada. Kolor jest dosyć złotawy, jak na Helles. Zobaczcie, mam szklanki testowe, czyli tutaj ten kolor piwa jest dosyć, no, dosyć mocny. One są woziutkie, więc w normalnej szklance jeszcze by było ciemniejsze. Ale jasne złoto, więc no nie używali tego słodu bardzo jasnego, tylko klasycznego pilzneńskiego słodu, który no nie jest taki idealnie bardzo jasny, tylko zawsze wchodzi w żółty, nie? Tak jak się robi typowe pilsy, no to typowy pils też nie jest bardzo, bardzo jasny, chyba że się doda kukurydzy, albo taki słód jest specjalny, on jest dużo droższy, bo jego się mało produkuje, tak ten słód jest poniżej nawet 100 stopni suszony, no ale to po co komplikować, jak od 200-300 lat są te same słody, więc no. W zapachu jest trochę piwniczności. Piwa powinny być dosyć świeże, ważność jest no, do połowy roku, więc te piwa są dosyć świeże. Jak wiecie, oni tam tych piw długo nie leżakują, tylko pamiętajcie, że muszą być w zimnym, nie? Takie piwa nie lubią być no, w ciepłym słońcu, leżeć w pokojowej temperaturze, no nie lubią, nie? Tak zostały wyprodukowane w zimie, tak powinno leżeć w zimie. Oni mają filtratory płytowe, bo widziałem, ale nic więcej wam nie powiem o produkcji tego piwa.
Sama zacierna jest miedziana, też na pewno jak w poprzednim browarze. Wybicia tam dużego nie ma, to jest rzędu kilkudziesięciu hekto. To może być 50, 80 hekto, coś takiego. Do 100 więcej nie ma tam wybicia. No ale jak wybicie jest, wiecie, ciągle, no to tych styli można naprodukować. Ten mówię, lekko piwniczny zapach. W Hellesie, no nie powinno za dużo być, ale to pierwszy taki niuch. No dosyć bardzo delikatnie. Chmielenie to jest rzędu, no to faktycznie między 10 a 15 ibu. Bardziej w stronę 10 niż 15 bym poszedł. Bardzo ładnie się pęcherzyki uwalniają. Jest słodowe. Jest bardzo, bardzo lekkie. No 11,9, 12 prawie zasypu, ale jest zatarte na wytrawnie. Według mnie taki fajny przykład właśnie mało słodowości, więcej wytrawności. Piwo bardzo, bardzo gaszące pragnienie. Na lato to jest ideał. No, w całym roku. A takim piwem właśnie to takie piwo można sobie siedzieć i pić. Najprostsze piwo na świecie i najlepsze praktycznie. Helles, podstawa bawarskiego piwowarstwa. Piwo na co dzień, do ślubu, do komunii, do pogrzebu, na każdą okazję. Drugie piwo, bardzo ciekawe, właśnie to, co wam mówiłem, też Ritter, Der Ritter, czyli rycerz, Gehopftes Helles, czyli dodatkowo chmielony Helles. To zobaczymy, jaka będzie różnica między Hellesem, dodatkowo chmielonym Hellesem, a Pilsem, który jest klasycznie chmielony, nie? Szkoda, że nie podali chmieli, to byśmy mieli wszystko kurde jak na tacy. Też, że ten sam oczywiście zasyp. Parametry mają te piwa wszystkie takie same dzisiejsze. Dzisiaj wszystkie piwa, jakie tu są na stole, mają ten sam zasyp i ten sam baling. Zobaczymy, bardzo jestem ciekawy tego piwa. Przy tym piwie już czytałem. Co miał na myśli piwowar, dając więcej chmielu. Zobaczymy z kolorem tutaj, porównamy se. To piwo tak specjalnie leję, wiecie, żeby się odgazowało, żeby się nie chepało. No, powiem, że to piwo jest jaśniejsze. To jest ciekawostka.
Ciekawostka, co to na muzyczka się zgubiła? Piwo jest, nawet wam powiem, że lekko mętne. Patrzę, czy ono jest niefiltrowane, ale nie. Ono jest po prostu starszej produkcji. No zobaczcie, to już coś na warzelni zmienili słody. Bo generalnie jest ten sam zasyp, a kolor jest inny, czyli jest inny słód. Bo raczej ze sposobu zacierania to nie wynika w tym przypadku. Nie ma już takiej tutaj piwniczności, takiej lekkiej oczywiście, nie jakiejś znacznej, ale lekkiej. Nie ma w zapachu nic. No faktycznie jest takie okrąglejsze te piwo. Bardziej słodkie może nawet bym powiedział. Tak. Zdecydowanie jest to piwo inne. Różnica jest duża. Ale nie jest to chmielenie jakieś dodane. Bym powiedział, że to jest tak dodany szpalter, ale nie na koniec, nie na początku gotowania, bo goryczka nie jest dużo większa. To jest gdzieś w środku chmielenia, w środku gotowania gdzieś dodane. Bardzo ciekawe piwo. Bardzo dobre zresztą. Nie, to nie jest jakaś wada, wręcz przeciwnie. Jest to fajna jakaś nowa zaleta, nowa cecha tego piwa. No porównawczo jest bardzo ciekawe. Ten klasyczny hel jest taki bardziej pikantny jest. A ten jest taki bardziej, idzie w nuty lekko owocowe, ale oczywiście to są bardzo malutkie niuanse. To nie jest jakieś bardzo wyraźne charaktery, tylko takie tak muśnięcie po prostu czegoś takiego. Zobaczymy pilsa. Oczywiście te same parametry. Pils nie jest podany, no szkoda, mogliby napisać. No ale każdy Bawarczyk wie, jakie są chmiele w Bawarii, więc mi się wydaje, że to jest chyba w porządku, że to tu się takie nerdy wszystkie spuszczaniowcy nad piwami spuszczają, ile jest chmieli i ile jakie są, ale to tak naprawdę nie masz takiego znaczenia. Ważne, że to są z tego regionu piwa, chmiele i nadają klasyczny charakter, nie?
Ktoś warzy bawarskie piwa, nawet domowo, no to nie muszę mu tłumaczyć, jakie to mają być chmiele, nie? Proste. Też piwo jest lekko zamglone. Tak, zdecydowanie. To mam ostre światło. Ten jest idealnie klarowny, a ten pils i Helles jest lekko, lekko matowy, więc zobaczcie, ta filtracja nie jest taka idealna i bardzo dobrze. Filtracja to kastracja, jak to ktoś powiedział. W pilsie nie wyczuwamy, przynajmniej mój nos nie wyczuwa żadnego chmielenia, żadnego charakteru przez pianę. Zobaczcie, jeszcze bez piany. No tu jest słodowość wyraźna. Jest lekka owocowość zapachu, a to są bardzo małe niuanse, a tutaj zobaczę bez piany później. No, Mittelfrüh od razu wali w usta. Pięknie, pięknie chmielone. Tego się spodziewałem. Bałem się, że będzie chamska goryczka bez smaku. Chamska, no, <laughs> w cudzysłowie, ale jest pięknie, pięknie nachmielone. Na bank jest Mittelfrüh. Jest kwiat, Hallertau oczywiście. Rewelacyjne piwa. Ktoś lubi takie klimaty, lekko zioła, kwiaty, takie oczywiście delikatne. No te piwo tu chyba wygra dzisiaj ten konkurs, zobaczymy. Mam jeszcze wersję Quickie, czyli wersja taka dla każdego w sensie pojemności. No rewelacyjne piwo. Goryczka nie jest za duża, 20 parę ibów. Słodowość jest przykryta chmielowością w pozytywnym znaczeniu. No super piwko. Czwarte piwko to jest wersja teoretycznie tego samego pilsa. Jest całkiem inna butelka. Inna jest data produkcji. Więc zobaczymy, czy to też jest ciekawe, te same piwo z różną datą produkcji w takim browarze. Czy jest jakaś różnica w smaku? Jest faktycznie piwo nie do końca filtrowane. Jest filtrowane, ale tylko tak wstępnie widzę. No kwestia jest ustawienia tych filtrów. Fajne buteleczki, takie nietypowe. Plus za to, że mają... O, coś tu nam leci. Może wstrząsłem.
Lubię ten zespół, co leci. Dzisiaj a propos, bardzo podoba mi się ta muzyka. No, kolor, no, piwo to samo, no teoretycznie to nie powinno to być różnicy. Ale zobaczymy. Zobaczę, czy to jest jakaś różnica. No, to jest jakby jeszcze więcej tych kwiatów w zapachu. No, świetrze, czyli zobaczcie, z czasem się ulatniają takie frakcje, nie? Super. Wszystkie te frakcje z chmielu, które są lotne, one, jak wiecie, z każdym piwie, jakie by to nie było, z czasem ulatują, więc takich piw, no, dobrze chmielonych, czy tak chmielonych szlachetnymi chmielami, nigdy się nie powinno długo trzymać, powiedzmy, nie? Tak jak wajceny, no już wajceny to szczególnie nie powinno się długo trzymać, a tego typu też piwa chmielone szlachetnie, no to pół roku to jest maksimum już i powinno się wypić takie piwo. Ktoś by wpadł na pomysł wsadzić pilsa na <laughs> 5 lat do jakiejś piwnicy, no to by był idiotą, nie? A może są takie wariaty, no. Różnie to jest. Znam takich ludzi, co kupują piwa i trzymają 10 lat albo 15 piwa gdzieś w piwnicy. Jeżeli to jest mocne piwo, no to w puszce, no to tam nie powinno się raczej nic stać. W butelce się trochę utleni, w beczce to by <laughs> zmieniło w ogóle całkiem charakter, nie? Ale że to nie jest na etapie produkcji, to takie coś bardzo rzadko coś przynosi pozytywnego, nie? Długie, długie, wieloletnie leżakowanie, no. Gdyby to było na tanku czy w beczce, no może by to zmieniło. To nie jest whisky, piwo nie jest whisky. Piwo powinno być wypite jak najszybciej, powiedzmy, nie? Mocne piwa, no to tam dobrze wyleżakowane w tankach, w beczkach, no to tak. Ale później już po rozlewie, to jest dla mnie jakaś głupota, powiedzmy, nie? Ale wracając do tego piwa, no świeższa produkcja, więcej kwiatowych jest aromatów, smaków. To są różnice naprawdę bardzo minimalne. Ktoś się bawi w takie właśnie testy smakowe, no to fajnie to będzie pokazane, jest to pokazane. Zróbcie sobie kiedyś tak właśnie test piw tych samych, z tego samego browaru, z różną datą produkcji, tylko pod kątem właśnie ich właściwości, na przykład chmielenia, nie? Nie zawsze to jest w pozytywnym kierunku, nie? Ale no, część z Was na pewno wie o tym, że im starsze piwo, no tym wcale nie musi być lepsze, nie? Dobra, dosyć tego gadania. Piąte piwo. Klasyczny Keller, niefiltrowany. To już oficjalnie tu jest napisane niefiltrowane. Chociaż te uważam, tamte też są niefiltrowane, ale tu wyraźnie pisze unfiltered. Podobają mi się te buteleczki Quickie. O, też piwo, zobaczcie, nawet jeszcze żyje. Ciekawe, nie? Świeże piwa. Mocno nagazowane. O, coś się tu rozlało. Czasem piwa wychodzą ze swojego <laughs> domu. Kult 11 się to piwo nazywa, nie wiem czemu. No bo tak, nie? Może Kult 11, że niecałe 12 balinga. No nie co autor miał na myśli. No nie ma piątej takiej samej szklanki, niestety, trzaska mi się. Ale no też zbliżona. Kiedyś warzyłem dla tego browaru. Jak ci co starsi oglądacze kanału, to znają browar. Browar praktycznie no mało co istnieje. Kiedyś tam dobre piwa warzyłem. No mocno się nagazowało to piwo. Nie jest filtrowane, więc ważność jest właściwie do lutego. Czy te piwo może zaczęło się jakaś wtórna fermentacja, co nie byłoby wskazane dla piwa. Nie wiem, nie powiem wam, ale jest takie jakby no mocno, mocno przegazowane według mnie. Zobacz, jaka gęsta piana, nie? Ale to też może właśnie, pamiętajcie, że prekursorami piany są białka zawarte w piwie i też wytwarzane przez dwutlenek węgla przez pęcherzyki, unoszą się, z tego mamy pianę. Gdyby nie było białek, no to praktycznie piany w piwie nie ma, dlatego w przemysłowych piwach nie ma piany, bo nie ma białek, nie? A w takich piwach rzemieślniczych, no to klasycznych, im więcej tych białek, tak jak w Weizenie macie bardzo dużo tych białek, dlatego ta piana jest, im więcej białek, tym więcej <clears throat> piany gęstej <clears throat> w zapachu. Przez pianę, no kelery są troszkę inaczej zacierane, ale tu głównie chodzi o to, że są leżakowane no, bez filtracji. Rozlew bez filtracji, troszkę inne temperatury.
Kolorystycznie jest, możliwy jest też dodatek karmelowych słodów, ale nieduży. Może być 5% karmelowych słodów do kellera. Więcej nie, bo to już później jest inny charakter takiego piwa, ale Keller się generalnie kiedyś różnił drożdżami i tym, że no dłużej leżakował też w takich piwnicach, nie wiem, Keller to jest piwnica, ale w dzisiejszych czasach no to jest już tylko takie pojęcie, powiedzmy, no w uproszczeniu. Po prostu nie, Cwikl też jest kellerem, też może być kellerem. Każdy dobry keller jest cwiklem, nie? Według mnie oczywiście, nie? To jest bardzo blisko te pojęcia kellera, cwikl. Piwo jest bardziej okrągłe, czyli takie bardziej, no nie wiem, ale zatarte jest po prostu inaczej, według mnie. Jest trochę okrąglejsze w języku. Inne chmielenie jest. Jest goryczka. Dużo drożdżowości jest. To wygląda tak, jakby te piwo, nie wiem, jeszcze fermentowało w butelce. Moim skromnym zdaniem, ale mogę się mylić. Jeżeli rozlejemy żywe piwo, nie zabijemy drożdży, tak jak w domowym piwowarstwie przecież, no to te piwo, jak wiecie, samo żyje jeszcze, nie? Jeszcze może się bardziej dogazować, zmienić charakter po jakimś czasie. No tutaj te piwa, to piwo na pewno ponad pół roku po rozlewie jest, jak nie więcej. Więc tutaj i te drożdże nie są zabite. Było te piwo przechowywane w zimnym cały czas, więc tutaj jeszcze no mogę się założyć o nowego Maybacha, że tu sobie jeszcze żywe komórki drożdżowe. Oczywiście to nie jest jakaś tam zaleta, bo te piwo za pół roku już będzie do wylania w ogóle, nie do picia, ale już według mnie tu się coś działo w tym piwie. Nie, że te piwo jest niedobre, ale jest inny charakter tego piwa, gdyby te piwo było świeże, tak wam powiem. A czy to jest wada, czy zaleta? No, jak zwał, tak zwał.
Ta goryczka jest inna tutaj. Te piwo, powiem wam tak, te piwo się już zestarzało. O, tak bym to określił. To jest ostatni jakby dzwonek, żeby te piwo wypić. Dobrze, że z 0,3. Jako ciekawostka dla tych, co warzą piwa, to właśnie tak wygląda, tak smakuje piwo, jak się domowe, jak się długo je leżakuje. Takie lekkie piwo oczywiście, nie? W dolnej fermentacji. W zimnym to te piwo się po prostu no, starzeje. O, tak wam powiem. Nie jest to zepsucie, wada, tylko po prostu te piwo się starzeje i ma takie cechy jak te piwo. Nie ma w zapachu, broń Boże, niczego do zarzucenia. Jest duża goryczka, jest ta słodowość. Zaczynają się te procesy, tak. Nie, te piwo nie jest zepsute, broń Boże, żebyście tak nie pomyśleli. Tylko jeszcze no, parę miesięcy i te piwo już nie będzie dobre, o, do picia. Tak wam powiem. Nic, generalnie się rozgadałem. Fajny browar, fajny, szczególnie ten pils mi bardzo smakuje. Helles bardzo klasyczny, wzorcowy Helles. Helles mocniej chmielony szpalterem. Ciekawostka. Leciutko owocowy, ale bardzo leciutko. No i tutaj wygrywa ten pils na Mittelfrühe. Bardzo fajnie, bardzo fajnie chmielony. Tu są fajnie właśnie zauważona ta różnica w czasie piwa, czyli no w produkcji piwa, że z czasem to jednak zanika, nie? Ten aromat. Bardzo ciekawy. No. Co wam jeszcze powiem ciekawostkę taką, zdradzę wam, że w tym roku będę w pewnym browarze warzył alta, ale na razie wam nic nie powiem, więc oczekujcie na jakieś nowe informacje. Mój ukochany styl z Düsseldorfu. Już kilka razy go warzyłem w Polsce, w paru browarach. Kiedyś, ci co pamiętają, to pamiętają, że to był dosyć dobry alt. No i teraz wracam do tego tematu i może wam jakieś szczegóły więcej przedstawię no, niebawem. Na pewno będzie to w tym roku i na pewno to, no, powinien być to też bardzo klasyczny, dobry alt. Nie trzymajcie się, do następnego. Musimy to wyłączyć. Okay.